Witam Państwa bardzo serdecznie. W studiu razem z nami minister do spraw Unii Europejskiej Adam Szłapka, czyli przewodniczący Nowoczesnej i zarazem poseł Koalicji Obywatelskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie ministrze, po rozmowach w Arabii Saudyjskiej sekretarz stanu USA po rozmowach Stany-Rosja dzwoni z informacjami do szefów dyplomacji Francji, Niemiec, Włoch, Wielkiej Brytanii i do szefowej dyplomacji Unii. Do Polski nie dzwoni. Czy to oznacza, że polski rząd spadł do drugiej ligi w relacjach z Ameryką?
Nie, myślę, że nie. No jakby wiemy, że rozmowa między ministrem Sikorskim a sekretarzem Rubio odbyła się. Jakby tutaj jesteśmy w stałym kontakcie, w stałej wymianie informacji, także na forum europejskim, więc jakby nie ma się tutaj tym, co przejmować w żadnej mierze. My musimy po prostu robić swoje. Stanowisko Unii, oczywiście też polskie, jest takie, że nie może być pokoju ponad głowami Ukraińców. No i Europa musi uczestniczyć we wszystkim tym, co dotyczy europejskiego bezpieczeństwa.
Pytanie, czy to nie jest nasze europejskie, polskie chcieństwo, myślenie życzeniowe, bo jak to ujął wczoraj barwnie w gościu wydarzeń Władysław Kosiniak-Kamysz, mamy tornado historii, jeśli chodzi o wydarzenia. No i to tornado, jak czytam na przykład ostatnie cytaty z Donalda Trumpa, który mówi, że tak naprawdę Ukraina miała 3 lata, żeby tę wojnę zakończyć i w zasadzie jest współodpowiedzialna za rozpoczęcie tej wojny, no to zastanawiam się, czy to tornado nie urwie nam głowy.
No, wypowiedzi są różne. Oczywiście wszyscy mamy świadomość i musimy mieć świadomość tego, jakie mamy czasy, że są czasy bardzo poważnych wyzwań, poważnych zagrożeń, no ale to nie powinno budzić w nas strachu, to nie powinno nas paraliżować, tylko motywować do działania. I po pierwsze jedność, zawsze będzie tak, że razem będziemy dużo silniejsi. Po drugie, no i tutaj Polska ma bardzo mocne papiery, my jesteśmy bardzo wiarygodni, my musimy po prostu wziąć odpowiedzialność za nasze bezpieczeństwo, za naszą obronę i wydawać dużo więcej na zbrojenie. Jeżeli wszystkie państwa europejskie przynajmniej by się zbliżyły do tego, co robi Polska, to w ogóle by nie było o czym rozmawiać. My musimy sobie zdać sprawę z tego w Europie i to jest też zadanie Polski i polskiej prezydencji, jaką my mamy siłę. My jesteśmy dużym, 450-milionowym kontynentem i gigantycznym rynkiem, gigantyczną potęgą gospodarczą, jeśli połączymy całą Europę. 10 razy silniejsza gospodarka od Rosji, 3 razy, 4 razy więcej ludności prawie. No więc po prostu trzeba działać. My musimy wydawać więcej i musimy koordynować się. Jeżeli zachowamy jedność i będziemy wydawać więcej na obronność, będziemy realizować wspólne inicjatywy, to w ogóle nie będzie takiego pomysłu, żeby Europy przy tym nie było.
To panie ministrze, jeśli trzeba nam jedności, odpowiedzialności i decyzyjności, to może pomysłem jakimś jest ten scenariusz z europejskimi wojskami na Ukrainie. Wczoraj Donald Trump, czy dzisiaj w nocy w zasadzie też mówił, że on jest za tym scenariuszem, bo Amerykanie tego pokoju pilnować czy egzekwować raczej nie będą.
No na razie nie mamy nawet informacji, żebyśmy się zbliżali do jakiegokolwiek zawieszenia broni, więc trudno mówić o jakichkolwiek scenariuszach europejskich.
Zdanie premiera i rządu jest bardzo jasne. Nie ma mowy o wysłaniu tam polskich wojsk, ale
Ale dlaczego, panie ministrze? Bo jeśli Francuzi, Szwedzi, Brytyjczycy sugerują, że taki scenariusz jest możliwy, to może Polacy nie powinni od razu mówić twardego nie.
no, na razie to są odpowiedzi te, o których pan mówi, na dywagacje, jeśli coś kiedyś się stanie.
Tak.
Tylko że naszym zadaniem nie jest dywagowanie, co będzie, jeśli coś tam się kiedyś stanie, tylko po pierwsze być gotowym na to, żeby zapewnić Europie bezpieczeństwo i wspierać Ukrainę i nie dopuścić do tego, żeby jakiekolwiek porozumienia zostały zawarte ponad głowami Ukraińców. Czyli po pierwsze my musimy wspierać Ukrainę i to robimy. Po drugie, my musimy być gotowi na zabezpieczenie bezpieczeństwa Europie i wtedy będziemy gotowi na dodatkowe wsparcie Ukrainy. To, co robi Polska do tej pory, to, co zrobiła już Polska, pokazuje, że bez nas ta walka Ukrainy byłaby bardzo trudna. Po pierwsze, bardzo jasne polityczne wsparcie od samego początku. Po drugie, wsparcie wojskowe bardzo duże i wyraźne, z gigantycznym namawianiem też innych sojuszników w Europie. No przecież to jest też rezultat tego, jak Polska wspiera. Po trzecie, hub, bez którego ta pomoc nie mogłaby docierać.
Myślę, że w Polsce nikogo do tego nie trzeba przekonywać.
Więc Polska, więc dokładnie, więc jakby nikt nie musi nas zmuszać do jakiegokolwiek innego poparcia i wsparcia Ukrainy niż takie, jakie my prowadzimy do tej pory, bo ono jest tak ważne, że bez niego w ogóle nie ma mowy o jakimkolwiek innych scenariuszach.
Tylko czy jeśli Polska na dzień dobry... Tylko czy jeśli Polska już na dzień dobry mówi, my w tym nie weźmiemy udziału, w zasadzie nie patrząc nawet na warunki takiego porozumienia, to czy nie zrywamy takiej potencjalnej jedności już od razu?
Znaczy tutaj w ogóle nie ma mowy o zrywaniu jedności, bo na razie mówimy cały czas o dywagacjach jakichkolwiek. A nie możemy sobie pozwolić na to, żeby gdzieś tam w powietrzu jakieś scenariusze chodziły bez udziału w tym Ukrainy. Na razie to, jaką mamy sytuację dzisiaj, to to, że prezydent Trump mówi, że chce doprowadzenia do pokoju i Ukraińcy, i cała Europa chce oczywiście też pokoju na Ukrainie, tylko to musi być trwały i sprawiedliwy pokój. Ukraińcy też chcą tego pokoju. Ale na razie to, co się wydarzyło, to jest tylko to, że został odtworzony kanał komunikacyjny w Riadzie. Tylko tyle. I aż tyle, ale nadal to jest tylko tyle.
A panie ministrze, a propos tych wydatków na zbrojenia, czy jest już w zasadzie postanowione i pewne, że te wydatki na obronność będą wyjęte z procedury nadmiernego deficytu, bo wiemy, że na przykład Polska jest dzisiaj w tej procedurze, no właśnie z powodu tego, ile wydajemy na obronność.
Tak, to jest niezwykle ważna sprawa i słyszeliśmy komunikat przewodniczący von der Leyen po szczycie w Paryżu, mówił też o tym Donald Tusk. W zasadzie ta decyzja jest podjęta, oczywiście jakaś jest procedura, mówił wczoraj o tym komisarz Serafin, że formalnie jeszcze kilka zabiegów tam jest potrzebnych, ale tak, z naszej perspektywy możemy spać spokojnie, ale to też oznacza, że Europa jest coraz bardziej gotowa do działania, bo Dzisiaj nie ma nic ważniejszego niż to, żeby poszczególne państwa europejskie więcej wydawały na obronę. Oczywiście z punktu widzenia całej obrony i budżetu unijnego my musimy też wydawać więcej, musimy realizować wspólne projekty europejskie, tak jak Tarcza Wschód, polski pomysł. Już pierwsze środki na wzmocnienie naszej wschodniej granicy z budżetu europejskiego płyną. Ale to, co idzie z budżetu europejskiego, to będzie dużo za mało, żeby zapewnić nam w pełni bezpieczeństwo. Żeby to się udało, Europa, która jest bogatym kontynentem, musi po prostu wydawać więcej, musi robić to, co Polska.
A czy to nie jest spóźnione działanie, czy to nie są spóźnione ruchy, jak to wyjęcie obronności, wydatków na obronność z nadmiernego deficytu? No wydaje się, że po 22 roku to już było absolutnie oczywiste.
No, możemy teraz oczywiście publicystycznie mówić za późno, nie za późno. Lepiej późno niż wcale. To znaczy, to jest ten moment, który jest momentem wzięcia odpowiedzialności za nasze bezpieczeństwo. My od roku bardzo konsekwentnie o tym mówimy. W czerwcu zeszłego roku w konkluzjach Rady Europejskiej Donald Tusk doprowadził do tego, że kwestie bezpieczeństwa zostały wpisane jako priorytet europejski i Rada Europejska zobowiązała Komisję do szukania opcji finansowych. I my konsekwentnie mówimy o tym. Bezpieczeństwo, bezpieczeństwo Europy i tak ustawiliśmy priorytety naszej prezydencji i dzisiaj w każdej stolicy o tym słychać. Rezonuje to. Jakbym pana redaktora zapytał, jakie były priorytety poprzedniej prezydencji belgijskiej czy węgierskiej, to pewnie niewiele z nas by pamiętało, jakie były, ale to bezpieczeństwo my wyryliśmy na kamiennych tablicach w każdej europejskiej stolicy i wszyscy o tym mówią i wszyscy to rozumieją.
A czy to bezpieczeństwo oznacza też przedłużenie sankcji na Rosję? Jak to wygląda w tej chwili? Bo wiemy, że te negocjacje no, też dotyczą tego, nie ma co kryć, Rosjanie mówią to wprost.
No i dlatego też Europa musi siedzieć przy stole, bo to też Europa bardzo poważne sankcje na Rosję wprowadziła. My przedłużyliśmy ten zestaw 15 pakietów sankcji. To są masywne sankcje, łącznie z zamrożeniem aktywów rosyjskich. Teraz negocjowany jest 16. pakiet sankcji, także poważny z ograniczeniem na przykład na aluminium. To jest bolesne dla Rosji. I mam
Ale już użycie tych zamrożonych środków rosyjskich nie jest takie oczywiste. Premier o tym mówił po spotkaniu w Paryżu.
użycie samych, znaczy no polskie stanowisko jest takie, że sankcje powinny być takie, żeby były bolesne wobec tego, na kogo są nałożone. No na razie to, co się udało i to jest też coś przełomowego, coś, czego sobie 3 lata temu nie mogliśmy wyobrazić, to jest używanie dochodów z tych aktywów. To też nie są małe pieniądze, bo to jest kilkanaście miliardów euro rocznie.
Dobra, i to ale rozumiem, że Polska chciałaby pójść krok dalej.
No myślę, że nie tylko Polska, jest wiele państw europejskich, które uważają, że skoro te pieniądze...
To kto to blokuje? Nazwiska, panie ministrze.
<laughs> Nie, no tak nie będziemy mówić, bo też zależy nam na tym, żeby ten proces szedł do przodu, więc nie chcę tutaj nikogo stygmatyzować. No, ale nie jest dla nikogo tajemnicą, że kiedy mówiliśmy o tym przedłużeniu sankcji, no to Jedynym państwem, który wstrzymał to przedłużenie i zamiast przedłużyć je w grudniu zeszłego roku, musieliśmy czekać miesiąc, no to były Węgry i Viktor Orban, więc jeżeli jest na scenie politycznej w Europie ktokolwiek, kto twierdzi, że ma dobry kontakt z Orbanem, to dla dobra naszego interesu i Polski, i Europy powinien starać się go naciskać w tej sprawie. Jeśli są politycy tacy, którzy mają na tyle z nim dobre relacje, że potrafią swoich kolegów tam ukryć, to może zamiast ukrywać tam swoich kolegów przestępców, to powinni z nim rozmawiać o tym, że trzeba nacisnąć na Rosję.
Panie ministrze, zmiana tematów, chociaż tylko pozorna, bo rozmawiamy dalej o unijnych pieniądzach. Wczoraj Europejski Urząd do Spraw Zwalczania Nadużyć Finansowych, czyli popularny OLAF, zakończył śledztwo w sprawie nadużyć przy zakupie generatorów dla Ukrainy przez Rządową Agencję Rezerw Strategicznych Zarządów Prawa i Sprawiedliwości. 91 milionów euro. My te pieniądze będziemy musieli oddać jako Polska?
No tak.
Z budżetu państwa.
Tak.
No dobrze, tylko jakie teraz są teraz procedury?
No to jest w ogóle porażająca sprawa, bo jakby po pierwsze OLAF jest instytucją kompletnie, kompletnie niezależną i no, przygotował raport, który jest w zasadzie aktem oskarżenia, pokazujących faworyzowanie swoich kolegów. No to są, być może z punktu widzenia państwa to nie są pieniądze, które zachwieją polską gospodarką, ale to jest 91 milionów, które można było na coś wydać. My czekamy jeszcze formalnie na przesłanie tego raportu i myślę, że to będzie bardzo poważny dowód w sprawie dla prokuratury, w sprawie, która jest prowadzona dotyczącej RARS-u, bo
A kto pana zdaniem jest na końcu tego kłębka?
to jest chyba oczywiste, Mateusz Morawiecki, no ale nad Mateuszem Morawieckim jest też Jarosław Kaczyński. Czy on o tym wiedział? Nie wiem. Mi intuicja mówi, że Mateusz Morawiecki od początku do końca w tym procesie uczestniczył, ale to niech wyjaśni prokuratura. Ja tu nie chcę stawiać oskarżeń, natomiast jakby pamiętamy maile Dworczyka, pamiętamy, jak to działało. Była jakaś ekipa, która się gdzieś tam spotykała i kombinowali. To znaczy, jeżeli już słyszymy o zeznaniach, że ktoś z nich tam zapisywał na karteczkach, że ta firma ma dostać takie wsparcie, no to pokazuje, że oni doskonale wiedzieli, że przekręcają kasę i robili to świadomie, z premedytacją i chcieli się na pieniądzach publicznych po prostu wzbogacić.
Panie ministrze, kwestia migrantów.
Skandaliczna sprawa.
Premier, kanclerz Niemiec Olaf Scholz miał powiedzieć w jednej z niemieckich rozgłośni radiowych, że tak naprawdę Polska będzie wdrażała pakt migracyjny, nawet jeśli dzisiaj premier Donald Tusk mówi inaczej. Czy nam się szykuje jakiś zwrot akcji po wyborach?
Nie, no wystarczy, żeby się wsłuchał Olaf Scholz w to, co mówi Donald Tusk, czy to, co mówi szefowa Komisji Europejskiej.
Jest dla wszystkich, myślę, jasne, nie będzie żadnych przymusowych relokacji na terenie Polski. My nie będziemy wdrażać niczego, co zagraża naszemu bezpieczeństwu, dlatego że po pierwsze gigantyczną robotę wykonaliśmy po pełnoskalowej inwazji Rosji na Ukrainę ze wsparciem, z przyjęciem milionów uchodźców i też my jesteśmy pod gigantyczną presją na granicy wschodniej, instrumentalizacja migracji. A to jest presja, która nie była aż tak oczywista w czasie, kiedy pakt migracyjny był pisany, więc jakby jest zupełnie inna rzeczywistość i wszyscy w Europie to rozumieją i tak jak powiedziała przewodnicząca von der Leyen, respektują to. Jedyne, co trzeba powiedzieć bardzo jasno i wyraźnie, pakt w obecnym kształcie został zamknięty, jeśli chodzi o tekst, w czerwcu 2023 roku. On w całości idzie na konto poprzedniego rządu i Mateusza Morawieckiego. To był czas, kiedy oni mogli negocjować, kiedy mogli wykorzystywać to, że Polska wspiera uchodźców z Ukrainy, kiedy mogli już mówić o tym, że mamy do czynienia z instrumentalizacją. Oni się okazali skrajnymi niezdarami, jeśli chodzi o kwestie europejskie.
Ale Mateusz Morawiecki mówi, że w tych konkluzjach wtedy była zasada jednomyślności czy dobrowolności, że do tego trzeba wrócić.
No nie, jakby, ale znaczy w których konkluzjach? Bo te konkluzje, które ja pamiętam z lutego 2023 roku, to Mateusz Morawiecki się zgodził, że musimy jak najszybciej przyspieszyć przygotowanie paktu migracyjnego. Pamiętamy wszyscy 27 do 1 i Beatę Szydło, no to w sprawie paktu migracyjnego Morawiecki był dokładnie taką samą niezdarą. W czasie, kiedy mógł negocjować polski interes, on zajmował się konferencjami prasowymi, w Polsce straszeniem migrantami, a Ministerstwo Spraw Zagranicznych sprzedażą wiz.
To jeszcze jedna sprawa na linii Berlin-Warszawa. Eisenhüttenstadt to jest ośrodek, który MSWiA niemieckie ma otworzyć 1 marca i to ma tuż przy granicy z Polską dotyczyć osób, które będą odsyłane do Polski w ramach tak zwanej procedury dublińskiej, czyli tych, którzy mogli złożyć już wniosek o azyl w Polsce, ale złożyli w Niemczech. Czy panie ministrze, powinniśmy się niepokoić tym, że Niemcy za chwilę nam wyślą tutaj dziesiątki, setki albo tysiące migrantów?
Nie, nie będą nam wysyłać żadnych migrantów, ja jestem tego absolutnie pewien.
To po co ten ośrodek?
No, to znaczy ośrodki takiego typu powstają, no ale on powstaje w Niemczech i on będzie przyjmował migrantów z Niemczech, którzy zostaną w Niemczech.
No tak, tylko że szefowa i MSWiA Niemiec Nancy Faeser i Landu Brandenburgii Katrin Lange mówią wprost, że odesłanie do Polski ma potrwać nie dłużej niż 2 tygodnie takich osób.
Naprawdę jakby nie ma tutaj takich obaw, że będziemy się z jakąś przymusową relokacją mierzyć w Polsce. To jest jakby jasne, potwierdzała też to szefowa Komisji Europejskiej. Bierzmy pod uwagę też to, że za 6 czy 5 dni w Niemczech są wybory, więc to też wpływa na dynamikę tam dyskusji.
Ostatnia sprawa już z polskiego podwórka. Jak, panie ministrze, przyjął pan wczorajsze wystąpienie przed komisją śledczą szefowej CBA pani Agnieszki Kwiatkowskiej-Gurdak?
Ja go nie słuchałem na bieżąco, bo prowadziłem Radę do Spraw Ogólnych w czasie mamy prezydencję. Te fragmenty, które słyszałem, no były co najmniej zadziwiające.
Myślę, że przed komisją śledczą trochę inaczej powinno się prowadzić rozmowę, ale rozumiem, że w trybie pilnym pani szefowa CBA musi przedstawić swoje sprawozdanie z działalności premierowi.
No właśnie, a propos tego raportu, Jacek Sasin pisze tak. Donald Tusk rozkazał Tomaszowi Siemoniakowi przygotowanie raportu z pracy szefowej CBA, bo ta źle odpowiadała na pytania w komisji, nie chce brać udziału w ich cyrku. Już dawno zrobili z Polski Białoruś, puentuje były wicepremier.
Ja bym wolał <laughs> człowieka, który odpowiada za wybory kopertowe, nie komentować wypowiedzi, bo to jest jakiś absurd.
No okej, ale czy to nie jest problem, że szefowa CBA wczoraj zderzyła się tak naprawdę z komisją śledczą i zupełnie inaczej widziała całą sprawę niż politycy, którzy mają to wyjaśnić?
Ale ja myślę, że to nie jest kwestia tego, jak ona widziała tą sprawę, tylko w sposób, jaki formalnie do tego podeszła. To znaczy jakby to jest komisja śledcza, jest wezwana jako świadek, no i jakby jest zobowiązana do tego, żeby podzielić się pewnymi informacjami, którymi nie chciała się dzielić po prostu. prostu.
No ale może to były te informacje niejawne, tajne.
No to, ale nikt z nas nie wie, jak wyglądał przebieg niejawna część komisji.
Adam Szłapka, minister do spraw Unii Europejskiej, lider Nowoczesnej, był naszym gościem w Graffiti. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.